Witaj. Ten kanał nie powstał po to, żeby reagować na nagłówki. Nie powstał po to, żeby kogokolwiek straszyć, przekonywać ani ustawiać po jednej ze stron. Powstał po to, żeby rozumieć. Żyjemy w czasach, w których wydarzenia zmieniają się szybciej niż sens, jaki próbujemy im nadać. W czasach, w których emocja często wyprzedza refleksję, a hałas zagłusza myślenie. Tutaj zwalniamy. Rozkładamy świat na części. Patrzymy na procesy, nie tylko na zdarzenia. Nie znajdziesz tu prostych odpowiedzi ani gotowych recept. Znajdziesz za to próby uporządkowania rzeczywistości, bez skrótów myślowych i bez uproszczeń. Bo tylko rozumiejąc, można zachować sprawczość. Powtórzę, sprawczość. Jako społeczeństwo, jako państwo, ale też jako zwykły człowiek. Jeśli chcesz myśleć spokojnie w niespokojnych czasach, jesteś w dobrym miejscu. Pozostań i posłuchaj. Ten materiał zatytułuję Polska w epoce napięcia. Jest to esej o miejscu państwa średniego w świecie powracającej polityki siły. Zacznijmy rozbierać wobec tego temat na części pierwsze, tak abyś mógł zrozumieć. Świat, w którym obecnie się znajdujemy, nie wszedł nagle w chaos. On powoli wyszedł z epoki komfortu, do której przyzwyczaiła się szczególnie Europa. Przez trzy ostatnie dekady dominowało przekonanie, że gospodarka zastąpi geopolitykę, handel zastąpi konflikt, a instytucje międzynarodowe zastąpią twardą siłę. Ta wizja nie upadła w jednym momencie. Ona przestała być po prostu wystarczająca. W tym sensie wydarzenia takie jak amerykańska interwencja w Wenezueli teraz na początku stycznia, czy wojna w Ukrainie trwająca już od 4 lat oraz napięcia wokół Arktyki, czy walka o surowce nie są anomaliami. Są objawami przejścia do nowej fazy porządku światowego. Fazy, w której państwa znów myślą kategoriami wpływu, odporności i zasobów, a nie wyłącznie wzrostu i integracji. To jest punkt wyjścia do zrozumienia miejsca Polski. Świat przeszedł od globalizacji do rywalizacji. Atak Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę nie był wojną o samą Wenezuelę. Był sygnałem systemowym. Pokazał, że w sprawach uznanych za strategiczne normy ustępują miejsca sile, a prawo międzynarodowe działa tylko tam, gdzie jest poparte realną możliwością egzekwowania.
To zmienia kalkulacje wszystkich. Chin, Rosji, rynków surowców i sojuszników Stanów Zjednoczonych. Ropa nie potaniała, bo rynek nie wycenia dziś nadwyżek, lecz wycenia ryzyko. Kraje OPEC reagują na infrastrukturę, która jest krucha, a każdy kryzys podnosi premię, tak zwaną premię strachu. W efekcie świat wchodzi w epokę, w której energia, logistyka i bezpieczeństwo znów stają się polityczne, nie tylko ekonomiczne. I to właśnie szczególnie uderza w Europę. Europa jest zbyt ważna, by ją zignorować, ale jednocześnie zbyt podzielona, by rządzić. Unia Europejska pozostaje jednym z największych obszarów gospodarczych świata, ale jej słabość nie leży w braku zasobów. Leży w braku decyzyjności strategicznej. Europa reaguje wolno, bo jest konstrukcją kompromisu. To było jej błogosławieństwo w epoce stabilizacji. W epoce napięcia staje się tak naprawdę obciążeniem. Między parasolem bezpieczeństwa Stany Zjednoczone, presją Rosji i zależnościami handlowymi z Chinami Europa coraz częściej płaci, ale nie decyduje. Staje się przestrzenią gry, ale nie graczem. Stąd fundamentalny wybór, przed którym stoi: zależna stabilność, fragmentacja albo sprawczość. Ten wybór właśnie bezpośrednio dotyczy Polski. Będę powtarzał to słowo sprawczość, bo ono jest najistotniejsze. Polska jest państwem średnim, ale w strefie wysokiego napięcia. Polska nigdy nie była i nie będzie mocarstwem. I to stwierdzenie nie jest porażką, lecz punktem realizmu. Państwa średnie nie wygrywają skalą, wygrywają pozycją, stabilnością i wiarygodnością, której w tej chwili naszemu krajowi naprawdę bardzo brakuje. Położenie Polski sprawia, że jest ona jednocześnie wschodnią flanką Zachodu, zapleczem logistycznym, potencjalnym węzłem przemysłowym i obszarem pierwszego kontaktu z czym? Z destabilizacją. To daje znaczenie, ale nakłada też koszt. W epoce napięcia Polska nie może być neutralna ani samodzielna, w sensie geopolitycznym, rzecz jasna. Jej siła wynika wyłącznie z osadzenia w większej strukturze i z jakości, jaką wnosi do tej struktury. I tu pojawia się kluczowy problem. Wewnętrzna spójność. Największe zagrożenie dla Polski to jest erozja sprawczości od środka. Historia pokazuje, że państwa średnie nie przegrywają dlatego, że są słabsze militarnie. Przegrywają dlatego, że tracą zdolność do wspólnego działania.
Permanentna wojna polityczna, delegitymizacja instytucji i podważanie podstawowych kotwic strategicznych nie osłabiają elit. Osłabiają państwo jako partnera. W świecie rywalizacji nikt nie inwestuje zaufania w podmiot nieprzewidywalny. Sojusznicy potrzebują państw, które są stabilne kursowo, przewidywalne decyzyjnie, zdolne do długiego planowania. Bez tego Polska przestaje być węzłem, a zaczyna być problemem do zarządzania. I tu się pojawia kolejny temat: energia kontra ambicja. I to jest test dojrzałości dla państwa. Obecnie spór o centralny port komunikacyjny dobrze ilustruje dylemat epoki, w której się znajdujemy. CPK, jakkolwiek by go nie nazwać, to tak naprawdę jest projekt ambicji i logistyki, sensowny w świecie stabilnym. Energetyka natomiast, atom, sieci, magazyny, to jest projekt fundamentu. A w świecie napięcia fundament decyduje o przetrwaniu. Państwo, które nie kontroluje energii, traci konkurencyjność, podlega szantażowi i nie jest w stanie utrzymać ani przemysłu, ani obronności. Dlatego hierarchia jest nieubłagana. Najpierw odporność, a potem ambicja. To nie jest rezygnacja z rozwoju, lecz jego warunek. Ropa z Wenezueli i logika państwa średniego, czyli powiedzmy Polski. Czy Polska powinna kupować ropę z Wenezueli? Tak, ale instrumentalnie, nie strategicznie. Dywersyfikacja portfela dostaw jest racjonalna, uzależnienie się od niestabilnego kierunku nieracjonalne. Państwa średnie nie wiążą się emocjonalnie z surowcami, traktują je jako narzędzia, a nie symbole. A więc gdzie jest Polska na mapie obecnego świata? Polska znajduje się dziś w strefie wysokiej stawki, ale nie wysokiej sprawczości. Jej przyszła pozycja zależy od trzech czynników. Po pierwsze, czy Europa wybierze sprawczość, czy pozostanie zależna. Po drugie, czy Polska utrzyma wewnętrzną spójność strategiczną mimo sporów politycznych. I po trzecie, czy priorytetem staną się fundamenty odporności, a nie projekty prestiżowe. I w tej epoce napięcia nie wygrywa ten, kto krzyczy najgłośniej, wygrywa ten, kto zachowuje zdolność myślenia długiego. Dla Polski oznacza to rezygnację z iluzji samotnej wielkości i konsekwentne budowanie roli stabilnego, przewidywalnego filaru większego porządku. I to nie jest wizja spektakularna, to jest wizja po prostu bezpieczna. A w świecie, który wrócił do polityki siły, bezpieczeństwo znów jest walutą najwyższej wartości. Jaki jest wizerunek Polski?
Jaki jest wizerunek prezydenta Nawrockiego i polityki weta w tejże epoce napięcia? W polityce międzynarodowej nie wszystko sprowadza się do traktatów, armii i budżetów. Bardzo wiele dzieje się na poziomie symboli, sygnałów i odczytów wizerunkowych. Państwa, szczególnie państwa średnie, są oceniane nie tylko po tym, co robią, ale także po tym, jak są czytane przez innych graczy. W tym sensie osoba prezydenta nie jest wyłącznie elementem krajowej układanki konstytucyjnej. Jest interfejsem państwa ze światem. Dlatego pytanie o prezydenta Karol Nawrocki, o jego rozpoznawalność, styl, relacje międzynarodowe i praktykę weta wobec rządu Donalda Tuska nie jest pytaniem personalnym. Jest pytaniem o to, czy Polska w obecnej konfiguracji wygląda na państwo poważne i przewidywalne. Karol Nawrocki, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, w swoim nazwisku ma coś takiego, że nie potrafią wymówić go inni politycy zagraniczni. I fakt, że Donald Trump publicznie przekręca nazwisko polskiego prezydenta, mówiąc coś w rodzaju Karol Nawrocki, sam sobie nie jest dramatem. W polityce światowej błędy językowe przecież się zdarzają. Problem zaczyna się wtedy, gdy ten błąd nie jest incydentem, tylko objawem. W dyplomacji poprawna wymowa nazwiska nie wynika przecież z uprzejmości. Wynika z hierarchii uwagi. Nazwiska liderów państw, które są postrzegane jako kluczowe, są zapamiętywane, ćwiczone, poprawiane przez zespoły doradców. Jeśli nazwisko jest mylone, upraszczane albo ignorowane, oznacza to jedno. Dany lider nie funkcjonuje w głównym obiegu decyzyjnym. To nie jest wina akcentu. To jest kwestia wagi politycznej. Prezydent Nawrocki funkcjonuje dziś przede wszystkim jako aktor wewnętrznej gry politycznej, a nie jako aktywny element zachodniej architektury bezpieczeństwa czy dyplomacji. Nie wyznacza agendy międzynarodowej, nie jest cytowany jako punkt odniesienia, nie buduje rozpoznawalnej osi relacji osobistych z innymi przywódcami. I dla państwa średniego, takiego jak Polska, to jest problem. Nie dlatego, że każdy prezydent musi być gwiazdą dyplomacji, ale dlatego, że brak wyraźnej roli oznacza pustkę interpretacyjną. A pustka w polityce międzynarodowej zawsze jest wypełniana cudzą narracją.
Weta prezydenckie natomiast wobec polityki rządu Donalda Tuska są w pełni legalne konstytucyjnie. Problem nie leży w samym fakcie weta, problem leży w częstotliwości, motywacji i kontekście międzynarodowym, w jakim są stosowane. I z zewnątrz wygląda to następująco. Rząd deklaruje kurs proeuropejski i odbudowę relacji. Prezydent natomiast blokuje lub opóźnia kluczowe elementy tego kursu. Nasze państwo wysyła sprzeczne sygnały do partnerów. I w świecie napięcia i rywalizacji państwa są oceniane przede wszystkim pod kątem spójności decyzyjnej. Weto, które staje się narzędziem permanentnej walki politycznej, nie jest odczytywane jako troska o konstytucję, tylko jako objaw niestabilności systemowej. I tak nas czytają inni. I jak to wygląda z zewnątrz? I to jest właśnie kluczowe. Z perspektywy Waszyngtonu, Berlina czy Brukseli Polska w tej konfiguracji nie wygląda jak państwo prowadzące spójną strategię. Wygląda jak państwo z dwoma ośrodkami władzy, które wysyłają sprzeczne komunikaty i które musi być zarządzane, a nie konsultowane partnersko. I to jest właśnie bardzo niebezpieczne dla kraju, który, jak ustaliliśmy wcześniej, nie ma luksusu samotnej gry. Polska potrzebuje wiarygodności bardziej niż retoryki, a wiarygodność rodzi się z czego? Z przewidywalności. I teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy prezydent działa jako hamulec, czy jako stabilizator. No w teorii prezydent w systemie półprezydenckim może pełnić rolę stabilizatora, czyli łagodzić konflikty, dbać o ciągłość państwa, być punktem odniesienia ponad bieżącą walką partyjną. Ale w praktyce prezydent Nawrocki jest postrzegany raczej jako aktywny uczestnik wojny politycznej, nie jej moderator. I to sprawia, że Polska traci zdolność mówienia jednym głosem. To sprawia, że partnerzy zagraniczni odkładają decyzje na później i to również sprawia, że rośnie skłonność do omijania Warszawy w kluczowych rozmowach. I dla państwa średniego to realna strata wpływu, nawet jeśli formalnie wszystko działa zgodnie z prawem. Kolejne pytanie, czy Polska wobec tego w tej roli wypada poważnie? No odpowiedź musi być uczciwa, bo chyba nie w pełni. Nie dlatego, że prezydent jest zły albo śmieszny, ale dlatego, że w epoce napięcia powaga państwa mierzy się spójnością przekazu, przewidywalnością decyzji i zdolnością do odłożenia walki wewnętrznej na rzecz interesu zewnętrznego. Gdy głowa państwa jest kojarzona głównie z wetami wobec własnego rządu, a nie z budowaniem pozycji kraju, państwo traci na czytelności. A nieczytelność w polityce międzynarodowej oznacza jedno: mniejszy wpływ.
Więc ja mam taką konkluzję. Prezydent jako koszt czy zasób. W obecnej konfiguracji prezydentura Karola Nawrockiego jest dla Polski kosztem wizerunkowym, nie zasobem strategicznym. Nie musi tak być. Ale żeby to się zmieniło, potrzebna byłaby zasadnicza korekta roli pana prezydenta. Mniej weta jako broni politycznej, więcej funkcji integracyjnej i wyraźniejsze osadzenie w zachodnim obiegu dyplomatycznym. Bez tego Polska pozostanie krajem ważnym geograficznie, ale nie w pełni traktowanym poważnie politycznie. A w świecie, który wrócił do twardej gry, powaga nie jest kwestią godności. Jest tak naprawdę walutą wpływu. Kiedyś, lata temu, to pewnie było ze 20 lat temu, w ręce wpadła mi książka Fredrika Forsytha Diabelska alternatywa. I zacząłem zastanawiać się, jak Polska znajduje się wobec diabelskiej alternatywy. W jakim miejscu my się znajdujemy w ogóle. Ta książka to była o podziale politycznym, o szpiegach, o rosyjskiej logice wpływu i państwie stawianym przed złym wyborem. Warto przeczytać, bo dokładnie pokazuje mechanizm działania polityków rosyjskich. Wówczas w Związku Radzieckim działających, ale tak naprawdę nic się nie zmieniło, bo do dzisiaj w Rosji działają osoby ściśle powiązane z KGB, choćby z prezydentem Putinem na czele. I jednym z najtrwalszych mitów współczesnej polityki jest przekonanie, że wpływy obcych państw działają przede wszystkim poprzez agentów, pieniądze i jawne zdrady. Tymczasem historia zimnej wojny, a jeszcze bardziej doświadczenie XXI wieku pokazują coś znacznie groźniejszego. Najskuteczniejszy wpływ nie polega na kontroli jednej strony sporu, lecz na trwałym podziale całego społeczeństwa. Mamy w tej chwili bardzo wysoką polaryzację społeczeństwa. To jest idealne narzędzie dla byłych agentów KGB i dla polityków Rosji. Dokładnie ten mechanizm opisał Frederick Forsyth w Diabelskiej Alternatywie i dokładnie ten mechanizm coraz wyraźniej widać w polskiej polityce.
Na czym polega ta diabelska alternatywa? No w powieści Związek Radziecki nie musi wygrywać wojny ani zdobywać Zachodu militarnie. Wystarczy, że doprowadzi przeciwnika do sytuacji, w której każdy możliwy wybór prowadzi do katastrofy. Albo ustąpisz i zniszczysz własną pozycję, albo się nie ugniesz i zapłacisz jeszcze wyższą cenę. Istotą diabelskiej alternatywy nie jest więc zwycięstwo jednej strony, jest nią paraliż decyzyjny, w którym państwo samo wybiera rozwiązanie, które je osłabia, bo wszystkie inne wydają się jeszcze gorsze. I to nie jest fikcja literacka, to podręcznik presji strategicznej. Rosyjska logika wpływu i współczesna Rosja nie musi przejąć Polski, Europy ani Zachodu. Jej realnym celem nie jest kontrola, lecz dezorganizacja. Państwo podzielone, skłócone i niezdolne do wspólnego działania jest dla Kremla znacznie cenniejsze niż państwo jawnie prorosyjskie. Dlatego rosyjska logika wpływu działa według prostych zasad. Nie wspiera jednej partii, ale wspiera konflikt. Nie promuje jednej narracji, ale promuje chaos narracyjny. I nie chce zwycięstwa tak zwanych swoich. Chce porażki instytucji. I w tym sensie Rosja nie musi być w Polsce. Wystarczy, że Polska nie potrafi być sobą. Polska scena polityczna od lat funkcjonuje w trybie permanentnej wojny wewnętrznej. I spór nie dotyczy już programów, lecz tożsamości, lojalności i moralnej delegitymizacji przeciwnika. Każda strona postrzega drugą nie jako rywala, ale jako zagrożenie egzystencjalne. I z zewnątrz wygląda to następująco. Jedna część sceny politycznej widzi Rosję wszędzie. Druga część oskarżana jest o zdradę, nawet gdy jej działania są stricte zachodnie. Państwo jako całość traci zdolność mówienia jednym głosem. To jest dokładnie moment, w którym pojawia się diabelska alternatywa. Cokolwiek zrobisz, druga połowa kraju uzna to za działanie przeciwko Polsce. Rosja nie musi sterować konkretnymi decyzjami. Wystarczy, że podsyca brak zaufania, wzmacnia radykalne narracje po obu stronach, nagłaśnia każdy konflikt konstytucyjny, eksponuje każde weto, każdy spór, każdą sprzeczność. W efekcie Polska sama produkuje niestabilność, którą z zewnątrz można jedynie wzmacniać informacyjnie. To nie jest scenariusz agenturalny. To jest scenariusz systemowy.
I w książce Friedricha Forsytha Zachód staje przed wyborem, który niszczy go niezależnie od decyzji. A Polska coraz częściej znajduje się w analogicznej sytuacji. Jeśli rząd działa zdecydowanie, połowa kraju widzi zamach na demokrację. Jeśli prezydent wetuje, druga połowa widzi sabotaż państwa. Jeśli Europa naciska, jedni mówią o kolonizacji, drudzy o ratunku. Jeśli USA oczekują lojalności, pojawia się strach przed zależnością. Każda decyzja pogłębia podział zamiast go zmniejszać. To właśnie jest diabelska alternatywa, ale w wersji XXI-wiecznej. Państwo demokratyczne, które samo blokuje własną sprawczość. Powtórzę to zdanie. Państwo demokratyczne, które samo blokuje własną sprawczość. W tym modelu Rosja nie musi wygrywać żadnej bitwy. Wystarczy, że Polska staje się nieprzewidywalna dla sojuszników, decyzje zapadają ponad nią, a kraj zaczyna być traktowany jako problem do zarządzania, a nie partner do rozmowy. I to jest dokładnie ten moment, w którym państwo traci znaczenie, nie tracąc formalnej suwerenności. Forsyth opisał to jako polityczny koszmar. My obserwujemy jego miękką, rozciągniętą w czasie wersję. Najważniejszy wniosek z porównania z diabelską alternatywą jest brutalny, ale konieczny. Największym sukcesem rosyjskiej strategii nie byłoby podporządkowanie Polski, zresztą chyba nigdy tak do końca się to nie udało ani Związkowi Radzieckiemu, ani obecnej Rosji, ale byłoby doprowadzenie do sytuacji, w której Polska nie potrafi działać wspólnie. A jesteśmy tak naprawdę klonem Unii Europejskiej, bo sama Unia Europejska, tworząc zlepek różnych narodowości, też, mam wrażenie, nie potrafi działać wspólnie i też traci sprawczość. To nie jest esej o winie jednej partii czy jednego polityka. To jest esej tak naprawdę o mechanizmie, który działa ponad nimi. I dokładnie dlatego jest tak groźny. Nasi drodzy politycy, ten mechanizm jest bardzo, bardzo groźny. Bo z diabelskiej alternatywy i z powieści nie da się wyjść, wybierając jedną ze stron. Da się z niej wyjść tylko wtedy, gdy państwo odzyska zdolność minimalnego konsensusu strategicznego, niezależnego od wojny partyjnej. Bez tego Polska pozostanie krajem formalnie suwerennym, ale realnie osłabionym. A to jest dokładnie taki rezultat, o jaki w tej grze chodzi.
Jaką mógłbym wysunąć puentę z całego tego materiału? Że sprawczość zaczyna się tam, gdzie kończy się wojna plemion. Z jednej strony platformersi, z drugiej strony pisowcy. Państwa nie tracą znaczenia dlatego, że są słabe. Tracą je wtedy, gdy nie potrafią przestać walczyć same ze sobą. A sprawczość nie rodzi się z jednomyślności, nie rodzi się też z ciszy ani rezygnacji z różnic. Sprawczość rodzi się z minimalnej zgody co do tego, co jest ważniejsze od sporu. Depolaryzacja nie oznacza, że wszyscy myślą tak samo. Oznacza, że konflikt przestaje być narzędziem niszczenia państwa, a staje się mechanizmem jego korekty. Że przeciwnik polityczny przestaje być wrogiem egzystencjalnym, a znów staje się rywalem w ramach wspólnej gry. I dopóki społeczeństwo jest podzielone na obozy, które widzą w sobie nawzajem zagrożenie dla istnienia państwa, dopóty państwo nie decyduje. Jest jedynie przedmiotem decyzji innych. W świecie powracającej polityki siły nikt nie pyta, kto ma rację w wewnętrznych sporach. Świat pyta tylko, czy potrafimy działać razem, czy jesteśmy przewidywalni i czy nasze decyzje obowiązują dłużej niż na jedną kadencję. Jeśli odpowiedź brzmi nie, to nawet najsłuszniejsze racje nie mają znaczenia. Dlatego sprawczość Polski nie zacznie się od wielkich projektów, nowych doktryn ani ostrych deklaracji. Zacznie się w momencie, gdy przestaniemy używać państwa jako broni przeciwko sobie nawzajem. I gdy uznamy, że są obszary takie jak bezpieczeństwo, energia, sojusze, instytucje, które muszą być wyjęte spod logiki wojny plemiennej. Nie po to, by się kochać oczywiście. Po to, by nie dać się rozgrywać. Polska zacznie decydować wtedy, gdy znów będzie postrzegana jako całość, a nie suma zwaśnionych części, gdy stanie się jasne, że zmiana władzy nie oznacza zmiany kierunku państwa, a spór nie oznacza sabotażu. Sprawczość to nie dominacja, to zdolność powiedzenia tak i nie w swoim imieniu i poniesienia konsekwencji razem. I dopiero wtedy Polska przestanie tylko być na mapie świata. Zacznie współdecydować, bo inni gracze zobaczą w niej nie pole bitwy, narracji, lecz partnera, który wie, czego chce i potrafi to utrzymać. I to jest najtrudniejsza reforma ze wszystkich, ale też jedyna, od której naprawdę zależą wszystkie pozostałe. Weźcie sobie to do serca, na chłodno, jako rzeczywistość bez skrótów, pomiędzy wierszami wydarzeń I jedno słowo w tym eseju było najważniejsze: sprawczość.